It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here. You can take a break.
Jakiś czas temu w sieci pojawił się teledysk do piosenki Williama Farrella „Happy”, kręcony w Arenie Legionowo. Jest on zatytułowany „Happy Dance na przekór nowotworom”, a jego główną bohaterką jest legionowska instruktorka fitness Beata Dyrda. Klip powstał przy współpracy z ogólnopolską organizacją „Kwiat Kobiecości”.
Clap along if you feel like a room without a roof.
Cel jest jeden i jedyny. To jest wysłanie dużo pozytywnej, dobrej energii dla wszystkich tych, którzy chorują na nowotwory. Ogólnopolska Organizacja Kwiat Kobiecości jest współorganizatorem tego wydarzenia. Nie zastanawiałyśmy się nawet 5 minut, kiedy Beata do nas zadzwoniła i powiedziała, że robi taką imprezę. I ona powiedziała, że ona potrafi tańczyć, mówi, ale na reszcie się nie znam.
Wiedziała też, co znaczy walka z rakiem. W 2013 roku Beata Dyrda zmagała się bowiem z nowotworem tarczycy.
Ta impreza miała za zadanie stworzyć taki teledysk pełen optymizmu dla ludzi, którzy chorują na nowotwory, którzy się zmogli z tą chorobą, i żeby dać nadzieję tym, którzy fizycznie leżą teraz w łóżkach, którzy muszą się zmagać z chemioterapiami i bardzo ciężkim leczeniem. Także mam nadzieję, że nam się to udało.
Było to możliwe przede wszystkim dzięki osobom, które odpowiedziały na apel organizatorów i przyszły do legionowskiej areny po to, aby zatańczyć taniec szczęścia na przekór nowotworom.
Freestyle, uśmiech i radość! Jedziemy ostatni raz, pamiętajcie, ostatni raz! Przygotujemy się do układu. Odliczamy, skaczemy i tańczymy dalej przez kilka sekund. Uwaga! Raz, dwa, trzy, cztery, stop! Brawo! Dalej, dalej energia! To byli różni ludzie, naprawdę. Tych, których zdołałam jakoś przez Facebook ściągnąć, przez różne media społecznościowe. Bardzo dużo takiej poczty pantoflowej, trochę mediów lokalnych staraliśmy się jakoś zachęcić do współpracy. Także naprawdę różni, różni ludzie. Jestem bardzo szczęśliwa z tego, że przyszły Amazonki, bo jakaś może być większa siła niż te osoby, które naprawdę chorują i mówią innym chorym, słuchajcie, można.
Można mieć nadzieję, można wyzdrowieć i można normalnie żyć.
Chciałybyśmy podziękować wszystkim tym, którzy są obok ludzi, którzy chorują na nowotwory, bo to są tacy ludzie, oni są troszeczkę z tyłu, ale oni są bardzo ważni, bo bez nich wszyscy ci, którzy chorują, no byłoby im na pewno bardzo, bardzo trudno wyjść z tej choroby. Dlatego dzisiaj dużo pozytywnej energii wysyłamy do Was wszystkich.
Happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do. Clap along if you feel like a room without a roof.